Michała nie ma już ze mną tutaj, na tej sofie. Michał jest na tamtej scenie, przygotowuje się do występu. Jeśli powiem, że Pokaż swoją twarz zaśpiewa troje, a nie ich troje, to zorientujecie się Państwo, w jakim wystąpią składzie. Zanim to nastąpi, zobaczcie jednak, jak o poprawność wykonywanego przez Eli tekstu zadbał Bartek Hrabia Lipiec.
Jak to się nie uczyć, no jak się ma takiego nauczyciela? Proszę.
To ja.
Marzeń.
Marzeń, marzeń, marzeń.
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 Wiederholen.
Śmiejesz.
Śmiejesz.
Lachen.
Panią mi snów,
Moich snów.
Jedz szybciej.
Szybciej.
Ich verstehe?
Stan. Ja, ja, okay.
To jest, ale nie, ale, a moment, muzyk. Mowa polska nie być trudna. Wstań, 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 wstań.
Stan. Stan.
Tak, ja, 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 okej.
Essen schneller.
Śmiejesz? Śmiejesz.
Śmiejesz.
Żółta żaba żarła żółt.
Żółta żaba żarła żółt.
Zobacz.
Jak będę miał kiedyś dzieci, to hrabia będzie je uczył.
Wstań, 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 to proste. Troje, a może w przyszłości ich troje z Eli w składzie i premierowe wykonanie tytułowej piosenki programu Pokaż swoją twarz dla Państwa.
Spójrz choć raz w lustro, co pojawia się w nim. Jest okej to, co widzisz i czy dobrze ci z tym? Nie graj, bo nie jesteś tym, kim chciałabyś być. Kim cię widzieć chcą inni, wiesz, to takie denne jest. Pokaż swoją twarz, pokaż ile w sobie masz. Kim naprawdę jesteś, kogo znam. Nie mów mi, że kiedyś będę mam. Pokaż swoją twarz, swą prawdziwą twarz. Zaufaj mi, skarbie, i bądź sobą, okej? Tylko wtedy coś wygrasz, bo czym więcej, tym mniej. Wszystko jedno, jaką rolę chciałabyś grać. Kiedy zmienisz się całkiem, to nie będę chciał cię znać. Pokaż swoją twarz, pokaż ile w sobie masz. Kim naprawdę jesteś, kogo znam. Nie mów Że kiedyś będę sam. Pokaż swoją twarz i zdejmij maskę dla mnie dziś. Zostań sobą, taką jaką znam. Ciebie kocham i ciebie tylko mam. Pokaż swoją twarz, swą prawdziwą twarz. Może to źle, może robię błąd. Jestem jaki jestem, ty też sobą bądź. Pokaż swoją twarz, pokaż ile w sobie masz. Kim naprawdę jesteś, kogo znam. Nie mów mi, że kiedyś będę sam. Pokaż swoją twarz, zdejmij maskę dla mnie dziś. Zostań sobą, taką jaką znam. Ciebie kocham i ciebie tylko mam. Pokaż swoją twarz, swą prawdziwą twarz.
Proszę Państwa, i to już wszystko dzisiaj wieczorem w programie Jestem jaki jestem Ring. Przypominam, głosowanie trwa do północy, wyniki jutro o dwudziestej czterdzieści. A my spotykamy się z Michałem w Jestem jaki jestem Ring za tydzień. Do zobaczenia.
O programie Jestem jaki jestem słuchaj także w Radiu Z.